Dzień dobry kochani, e, witam wszystkie wodniki. Zapraszam wodniki na czytanie miesięczne na czerwiec dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Karty wcześniej przygotowałam, ale zawsze chwilę przy Was jeszcze tasuję. <clears throat> I patrzymy, co idzie do osób urodzonych w znaku wodnika w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Wystarczy. I patrzymy, co dla wodników. <clears throat> Obecna sytuacja, co ma wpływ, co w podstawie, co do przeszłości. <clears throat> Oj, tu burzę coś. Będzie to widać? Kurczę, żeby się zmieścić jakoś w tym kadrze. Co odchodzi do przeszłości? Co macie w głowie? <clears throat> Ja będę Wam pokazywała jeszcze karty, jakby coś nie było widać. Może jeszcze trochę statyw spróbuję unieść. O, mam nadzieję, że, że teraz będzie więcej widać. Co macie w głowie, co w przyszłości, takiej niedalekiej, jakie są możliwości w danej sytuacji, co z zewnątrz, co warto wiedzieć. O, tu to odwrócone. Co warto wiedzieć. I kochani, wynik. Wskazówka. No i chyba w większości widać. Jak coś nie widać, to i tak Wam pokażę. Z przełożenia Królowa Buław. I patrzymy. Wezmę tylko łyka wody, bo już mi głos gdzieś ucieka. <clears throat> Obecna sytuacja. Obecna sytuacja, kochani, no wygląda, że jest równowaga, jest stabilizacja. Jest, jest dobrze. Ja tu nie widzę problemu. Moi drodzy, tu naprawdę jest dobrze, aż miło popatrzeć. Wszystko w równowadze. I finanse, i emocje, i wszystko w jak najlepszym porządku.
Tu naprawdę nie ma się czego czepić. Co ma wpływ, miało wpływ na tą sytuację? No gwiazda. No kochani, mieliście mnóstwo szczęścia, dobrych zbiegów okoliczności. Tu wiele czynników mogło się złożyć na to, że jest jak jest. Macie fajnie, macie stabilizację, macie mm, spokój. Wszystko jest w równowadze. Nie czujecie z żadnej strony przeciążeń. Eee, Gwiazda mówi o tym, że po prostu jesteście w dobrym punkcie swojego życia. Wszystko, co, co, co do tej pory robiliście tutaj w tej szóstce pentakli, ono miało no, ogromne szanse powodzenia z tego powodu, że po prostu gwiazdy wam sprzyjały. Co jest podstawą tej sytuacji? Paź pentakli. Czyli jakieś działania, które podejmowaliście, kochani. Zobaczcie, ta wiewiórka tutaj gromadzi, gromadzi sobie tam swoje skarby. Orzeszek do orzeszka. Wyście zapracowali po prostu na to, co macie. Gwiazdy wam sprzyjały, korzystaliście z możliwości, e, wykorzystywaliście nadarzające się możliwości i stąd spokój i stabilizacja u was jest. No przepięknie. Powiem wam, że aż nie, nie ma co dodawać. Finansowo, y, rodzinnie, y, czujecie się komfortowo. Ja nie widzę tutaj y, po prostu na tę chwilę w tej sytuacji nic złego, kochani, nic złego. Do przeszłości odchodzi dwójka buław. Dwójka buław mówi o takim balansowaniu między jakimś podejmowaniem decyzji, między jakimiś e, działaniami, yy, wahaniem się, zastanawianiem, szukaniem drogi, wyboru, wyjścia. Yy, takie energie macie już za sobą. Wyście te wybory, które do tej pory dokonywaliście tutaj, one wszystkie były trafne, celne. Zrobiliście wszystko najlepiej, jak, jak należało. Tu naprawdę w waszej sytuacji nie, nie, nie było możliwości zachowania się inaczej. Nie to, że to jakiś przymus był, natomiast widzę, że drogie wodniki, wyście rozsądnie, mądrze pokierowali swoim życiem. O tak wam powiem. Aż pozazdrościć. Mieliście sprzyjające okoliczności w tej gwieździe, mieliście nadarzające się okazje w Paziu Pentakli i wykorzystaliście te okazje, podjęliście odpowiednie decyzje, które już są za wami. To już minęło, tak? Mm.
Staliście przed takimi wyborami w prawo, w lewo, co robić, jak żyć. Wybraliście słusznie. Wybraliście słusznie. Dzięki temu dzisiaj macie poczucie równowagi. Dzięki temu macie poczucie spełnienia, macie, macie nawet możliwość podzielenia się tym, co, co posiadacie z innymi. Tylko tak trzymać. Co macie w głowie? No i tutaj jest karta e, kochankowie. Karta kochankowie może mówić, e, moi drodzy, o jakiejś relacji. No bo skoro tak dobrze tutaj macie wszędzie, macie się dobrze, o tak wam powiem, no to czemu tego nie dzielić z kimś, prawda? Czemu yy, nie podjąć decyzji bycia z kimś? W karcie kochankowie to jest myśl o jakiejś relacji, po prostu o tym, żeby z kimś być. O tym, żeby kogoś mieć, żeby z kimś dzielić swoje życie. Może tylko tutaj wam do szczęścia w, w tej spełnionej swojej, w swoim tym spełnionym planie, w tym swoim marzeniu brakuje wam tej drugiej połówki, tak? Tej przysłowiowej drugiej połówki, bo wiadomo, że jesteśmy kompletni, że tak powiem, nic nam nie brakuje. W związku z tym, że możecie poszukiwać drugiej osoby, yy, przepraszam, w związku z tym, że możecie poszukiwać drugiej osoby, może, yy, może na chwilę ta wasza yy, idylla tutaj yy, zostanie zmącona, tak? No bo zawsze to jest coś nowego. Yy, to jest coś, yy, to jest jakaś niewiadoma. Yy, w karcie kochankowie yy, może też w waszej głowie pojawiają się jakieś nowe decyzje. Nowe rzeczy, nowe sprawy. Może to, co do tej pory upracowaliście, no to jesteście z tego zadowoleni, ale chcielibyście coś krok dalej, no bo to wiadomo, człowiek, który się nie rozwija, stoi w miejscu, tak? Więc tutaj macie jakieś decyzje, coś ważycie w głowie i zobaczmy, co, co do was przychodzi z tego wszystkiego, z tych myśli. Ano przychodzi do was as mieczy, czyli jakiś nowy pomysł, jakaś nowa myśl, jakaś now... Ten nowy pomysł może dotyczyć odcięcia się od czegoś starego, Lub może dotyczyć zupełnie nowej idei, bo mieczem można dwojako y, popracować, tak? Można nim odciąć, ale można też o, o coś zawalczyć. Więc tutaj w przyszłości przychodzi do Was jakiś nowy pomysł. Być może tutaj y, związany z tym, że chcecie wejść w jakąś relację, albo jest na, że tak powiem, na widoku, czy, czy gdzieś w pobliżu Was jakaś osoba, z którą ewentualnie moglibyście się związać. No i tutaj macie nowy zamysł tego, tak? Albo może to być nowy jakiś plan na życie, nowy pomysł na nową pracę, na nowe, e, nowe przedsięwzięcia. I teraz, kochani, e, związane z tym nowym pomysłem, e, który Wam w najbliższym czasie przyjdzie do głowy albo, albo zamanifestuje się przed Wami, e, jakie są możliwości w danej sytuacji. Tutaj mamy piątkę pentakli. Piątka pentakli mówi o chwilowej biedzie, o chwilowym niedostatku. I to może być tak. Albo niedostatek faktyczny, no bo zainwestujecie w coś tutaj, w ten nowy pomysł. Tak? Mieliście tutaj taką równowagę finansową, przyszedł pomysł, zainwestujecie i z szóstki zrobiła się piątka pentakli. Może tak się zdarzyć. Odczujecie e, dyskomfort finansowy, ale e, pamiętajcie, że piątka pentakli to nie jest bieda e, nastała, to jest chwilowa bieda. To jest, to nie jest trwały efekt, tak? Ale jeżeli as mieczy dotyczyłby nowej relacji, czegoś nowego, no, nowej jakiejś współpracy albo związku, to też może doprowadzić do chwilowej utraty równowagi, do poczucia straty wręcz. Tutaj mamy poczucie straty. Może to wy złożyliście komuś jakąś propozycję matrymonialną, ktoś jej nie przyjął, tym mieczem chlasnął i nie przyjął. No i macie poczucie straty. Mógł też, mógł też e, ktoś e, po prostu wprowadzić was w taki pomysł, który doprowadził do utraty równowagi finansowej, tak? E, jakie są wpływy z zewnątrz?
Z zewnątrz mamy piątkę pucharów. Piątka pucharów, hmm, to jest taka, taka strata. No tutaj mamy pięknie to pokazane. Nie wiem, czy to dobrze widać, ale mam nadzieję, czekajcie, spróbuję to jakoś tam wam przybliżyć. Może się wyostrzy. Spójrzcie na te ptaki. Pingwiny, słuchajcie, obumarło im dziecko. No i co one widzą? One widzą, że nie ma dla nich już życia, tak? Nie ma dla nich sensu życie. Dlaczego? Bo dziecko zmarło. One nie widzą, że tu tylko trzy puchary są przewrócone do dołu. Zmarło dziecko, ale mamy siebie. Ale one tego nie widzą, nie dostrzegają w ogóle, że mają siebie. I tak może być tutaj. Doznacie poczucia straty, czy to w relacji, czy to w finansach. I może się, kochani, okazać, może tak jeszcze podsunę, żebyście lepiej widzieli. Może się, kochani, okazać, że wy nie jesteście w stanie y, cieszyć się tym, co macie już. To już was nie satysfakcjonuje, tak was to ubodło. Bo to jest poczucie straty finansowej, a tutaj macie poczucie straty emocjonalnej. Może tak być, że ktoś pokładał w was nadzieję, bo to jest z zewnątrz, z otoczenia, i wy, doprowadzając swoimi działaniami do jakiejś straty, z zewnątrz już nie macie wsparcia wtedy. Z zewnątrz już jest wtedy załamywanie rąk, no tak, no ale no jak ci mogę pomóc? No nie mogę ci pomóc, prawda? Jest tak nieraz w życiu, tak ludzie mówią, tak? Prosisz kogoś o pomoc, weź stary pomóż. A on mówi, ale jak, ja ci nie mogę pomóc. Nie, no w tej sytuacji daj spokój. Yy, nie patrzcie na to. Nie patrzcie na to. Tutaj w trójce, w trójce yy, yy, monet, którą macie na pozycji co warto wiedzieć, yy, to są wasze nadzieje. To są wasze nadzieje. Tu jest nadzieja na współpracę. Tu jest nadzieja na, na to, że ktoś z wami zadziała, ktoś wyciągnie ręce do was, ktoś wejdzie w ten pomysł, w tę relację, która tu wam po głowie chodziła, tak? Pochwyci ktoś ten, ten pomysł, który tutaj do was przyszedł. Wy na to liczycie. Wy na to liczycie. Tutaj są wasze nadzieje. Na współpracę, na zarobek, na szczęśliwe zakończenie, tak? Tu mieliście chwilowe Chwilowo wam się powinęła noga, macie poczucie straty, a tu z boku idzie informacja, no tak, no ale no to jak dalej? No dalej się nie da, tak? Tu nie ma wsparcia z zewnątrz. Wy nie możecie liczyć, chociaż realnie ktoś z zewnątrz mógłby do was wyciągnąć rękę, mógłby wam pomóc, ale wy nie, wy nie otrzymacie tej pomocy, bo, bo ten darczyńca, który by z tą pomocą mógł do was wystąpić, on nie będzie widział sensu. Ta osoba, która mogłaby wa- wam wyjść naprzeciw, nie będzie widziała sensu w tym, co wy robicie. No bo ona będzie tylko to widziała. Porażkę. Chwilową biedę. Ona w ogóle będzie widziała biedę. Może będzie, jeśli chodzi o relacje, widziała, że na przykład finansowo podupadliście, a mm, osoba, którą mieliście tam na myśli czy na oku, y, no patrzyła na was również od tej strony i teraz, no jeżeli finansowo wy, kochani, utykacie, no co? Nie, no to, to damy se spokój, to, to ja takiego nie chcę, tak? Może tak być. Może tak być. A wy tu mieliście nadzieję na współpracę, na coś wspólnego, tak? Jak te pszczółki. Że będziecie razem, że będzie ta równowaga, że będzie partnerstwo. A tu co? A tu lipa. Jaki będzie tego wynik, kochani, w czerwcu? Co tutaj wynik dla wodnika? I już patrzymy. Dla wodnika, moi drodzy, wynik, rezultat całego tego zamieszania to wisielec. A wisielec mówi o tym, że sprawy mogą się przeciągnąć, sprawy mogą nie pójść tak sprawnie, jak myśmy sobie to zakładali, zaplanowali. To by się zgadzało w tych finansach, w tych nowych przedsięwzięciach, że coś tutaj opóźnienia jakieś mogą być. Skutkiem tego wszystkiego może być to, że staniecie i, i po prostu spojrzycie na to wszystko z boku i sobie pomyślicie, po co mi to było? W ogóle spojrzycie na to od innej strony. Tu miałem taką fajną sytuację, szóstkę y, pentakli, równowagę pod dobrą gwiazdą, zachciało mi się. Możecie zobaczyć całą sytuację w ogóle od innej strony.
Po tym całym zamieszaniu, po, po tym wszystkim możecie spojrzeć na to z innej strony. Mogą się sprawy wam opóźnić, odwlec e, i może wam to wyjść na dobre, tak? E, wskazówka, tutaj mamy dziesiątkę mieczy. No możecie się poczuć e, przytłoczeni tym wszystkim i wskazówka jest taka, byście właśnie odpychali od siebie takie myśli. Byście odpychali od siebie takie myśli, bo na tym świat się nie kończy. Na tym, że ktoś nie chce z nami współpracować. Na tym, że mamy chwilową biedę, bo pamiętajcie, piątka to nie jest bieda na stałe, tylko chwilowa. W związku z tym nie poddawajcie się energii dziesiątki mieczy. Tu nie ma co yy, załamywać się. Nie ma takiej potrzeby. Jeżeli ktoś nie wszedł z wami w relację, na przykład, którą wy tutaj sobie planowaliście, złożyliście ofertę, tak? I ktoś ją odrzucił. Powiedział, pchi, ale też mi kandydat. To też to jest bez sensu. Bo to, że ktoś nie chce z wami współpracować, czy z wami przebywać, to w ogóle nie oznacza, że wy jesteście w złym punkcie. Nie. To jest po prostu subiektywne odczucie y, wasze. Tak naprawdę może właśnie tak miało być. Może, może yy, po to spróbowaliście i, i coś nie poszło, żebyście poszli w ogóle w inną stronę. Więc nie warto tutaj leżeć i stękać, tym bardziej, że z przełożenia, kochani, macie królową buław. Królowa buław to jest kreacja, to jest y, działanie, to jest y, intuicja, emocja. Y, Kochani, tu naprawdę, tu, tu królowa buław mówi, chłopie, wstawaj, wstawaj, nie leż. Dziewczyno, otrzepuj kieckę i do przodu. To, że, że jakiś człowiek nie chciał z wami być, bo, bo wyście chwilowo, nie wiem, yy, paznokci nie zrobiły na czas, albo rzęs, albo czegoś innego, albo coś wam nie, nie poszło. To nie jest powód do tego, żeby tu leżeć i płakać. Wstawaj, poprawiaj koronę i zapylaj do przodu. Naprawdę. Także drogie wodniki, jak wam się zamarzy w czerwcu jakaś e, współpraca, jakaś relacja, e, no, głęboko sobie przemyślcie, bo może to jest nauka po prostu po to, żebyście wrócili z powrotem do równowagi. Żebyście nie, Hm. Moja babcia, powiem wam coś takiego, moja babcia mawiała, jak się, jak się ma bułki, to po co komuś chleb? No i tym pięknym akcentem zakończę moje wywody. Także mi, u, miłego czerwca, e, słuchajcie, e, przyglądajcie się sobie, wyciągajcie wnioski i naprawdę, jeśli coś pójdzie nie po waszej myśli, nie tak jak wy sobie to zaplanowaliście, to uwierzcie mi, czasami warto na to popatrzeć trochę z innej strony i powiedzieć, kurczę, a to po to to było, żeby się nauczyć czegoś. Niekoniecznie to musi być takie złe. Dobrego czerwca.